Dzień dobry! Ciekawy kolejnego zadanka, co dla Ciebie przygotowałam? Zobacz sam. Jak wyznaczymy wzór prostej przechodzącej przez punkt A i początek układu współrzędnych? Wiemy, że wzór prostej to jest y równa się ax plus b. Jeżeli prosta przechodzi przez początek układów współrzędnych, to wiemy, że b równa się zero. Tak więc nasza prosta ma wzór y równa się ax. Skoro przechodzi przez punkt A, podstawiamy x i y pod nasz wzór, czyli mamy pięć równa się a razy minus dziesięć. Jeżeli podzielimy przez minus dziesięć, otrzymujemy, że a równa się minus jedna druga. Pamiętamy, że my musimy stworzyć wzór prostej prostopadłej, a prosta prostopadła ma współczynnik kierunkowy odwrotny i przeciwny. Liczba odwrotna i przeciwna do minus jednej drugiej to będzie dwa, czyli mamy odpowiedź D, bo tutaj przy x stoi dwójka. I zadanie, które rozwiążemy jutro, zadanie za dwa punkty na maturze. Wykaż, że prawdziwa jest nierówność półtorej do potęgi setnej jest mniejsze niż sześć do potęgi dwudziestej piątej. Jak to zrobić? Napisz w komentarzu pod filmem. I już najłatwiejsze rozwiązanie tego właśnie zadania czeka na Ciebie już jutro o godzinie siódmej rano, oczywiście w Pobudce z Matmą. Pa, pa, do zobaczenia!